Onet Rano wiem. Jestem, jestem. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Razem ze mną profesor Krzysztof J. Filipiak, kardiolog, internista, Warszawski Uniwersytet Medyczny. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
trzydziestego pierwszego maja. Data e, związana z niestety m, bardzo nieprzyjemnym aspektem, czyli nałogiem palenia, bo dziś Światowy Dzień bez papierosa, inicjatywa Światowej Organizacji Zdrowia, oczywiście po to, żeby zwrócić uwagę e, bardziej niż w pozostałe dni roku na problem palenia, bo okazuje się, że problem spory jest. Miliard trzysta milionów ludzi na całym świecie pali, co roku umiera osiem milionów palaczy, jeżeli chodzi o te statystyki. Więc podstawowe pytanie, panie profesorze, jakie się nasuwa. Czy i jak walczyć z tym nałogiem i jak zwalczyć ten nałóg? Bo to, że przestajemy, wracamy, przestajemy, wracamy, to pewnie większość osób, które paliła lub pali, zna tę historię doskonale.
Ja myślę, że to, co pani powiedziała w pierwszym zdaniu, jest najważniejsze. To znaczy, powiedzmy sobie, że to jest bardzo ważny dzień, trzydziestego pierwszego maja, to jest ten dzień bez papierosa, to jest inicjatywa Światowej Organizacji Zdrowia i tak jak pani powiedziała w pierwszym zdaniu, to jest prawdziwa pandemia. My cały czas widzę, że państwo od rana też mówicie o podróżowaniu w COVID, mówicie o pandemii COVID, ale prawdziwą pandemią na świecie jest palenie papierosów. Pali, tak jak pani powiedziała, miliard trzysta milionów osób na świecie. W Europie to jest dwieście dziewięć milionów osób, które palą. W Polsce mówimy, że no, co czwarta osoba dorosła w Polsce pali, czyli to jest osiem milionów osób palących. Ja od razu może powiem, żeby tak państwa jeszcze bardziej zniechęcić do palenia, że my wiemy, że osiemdziesiąt procent palaczy na świecie, z tej dużej liczby, o której pani mówi, to są osoby, które palą w krajach ubogich, czyli w krajach, które mają P K B poniżej jakiejś tam średniej światowej. Czyli dzisiaj tak naprawdę no, palenie jest takim symptomem gorszej pozycji społeczno-ekonomicznej.
Mhm.
Palą osoby mniej wykształcone, palą osoby, które są z krajów niezamożnych i myślę, że w tym kontekście trzeba też Polaków przekonywać, że no, powinniśmy pójść w zupełnie inną stronę. A to jest bardzo ważne, bo w Polsce mamy też dodatkowy jeszcze problem, problem związany z tym, że pali bardzo dużo młodych osób. Tak naprawdę takie polskie badania przeprowadzone wśród nastolatków pokazują, że co drugi nastolatek miał już kontakt z papierosem i niestety zaczynał od tego najgorszego, przepraszam za powiedzenie tego bardzo prosto, tego peta śmierdzącego, najtańszego.
Mhm.
Co trzeci zaczynał od e-papierosa z płynem. To też jest dla nas duży problem. Ja już nie chcę wchodzić w szczegóły, ale państwo wiecie, że dodawanie tych płynów, do tych płynów różnych substancji nielegalnych, kwestia różnych dopalaczy, kwestia różnych substancji narkotyzujących, to jest bardzo, bardzo duży problem. Więc my mamy coraz gorsze zdanie o e-papierosach, tych właśnie takim płynem. I jeszcze jedna dana może statystyczna, o której warto powiedzieć, to w Unii Europejskiej, w Europie, jak patrzymy na społeczeństwa, mówiła pani redaktor o tym we wstępie, o tym rzucaniu i powrocie, no my mamy ten problem, że bardzo rzadko polscy palacze rzucają pa- papierosy. Proszę sobie wyobrazić, że są tylko trzy takie europejskie kraje, to jest Polska, Węgry i Rumunia, gdzie jest najniższy odsetek osób, które palą i chcą rzucić, czy rzucają palenie. Także niestety jest w tym duży problem. Ja jeszcze może wrócę do tych młodych osób, żeby one nie rozpoczynały palenia, żeby nie zaczynały od tych najgorszych, najtańszych, śmierdzących starych papierosów, petów. To tak naprawdę trzeba by podnieść akcyzę na papierosy. Ja o tym mówię jako lekarz, bo Naczelna Rada Lekarska taki sformułowała postulat, Polskie Towarzystwo Onkologiczne. Wszyscy oczekujemy, że takie podniesienie akcyzy na te najtańsze wyroby tytoniowe, na najtańsze papierosy powinno skutkować no, zmniejszeniem liczby palących, mniejszą inicjacją i również większym odsetkiem osób, które chcą rzucić.
No właśnie, bo wydawać by się mogło, że papierosy są drogie, ale jeżeli spojrzeć chociażby na samą Unię Europejską, to się okazuje, że w Polsce są jedne chyba z najtańszych, prawda?
No zwłaszcza te najtańsze, najgorsze, które produkują najwięcej ciał smolistych w tym dymie papierosowym, czyli są też najbardziej niebezpieczne pod względem zdrowotnym.
Mhm. Ale zastanawiam się, panie profesorze, jak to jest, że młodzi ludzie tak chętnie po te papierosy sięgają, bo wydawać by się mogło, że żyjemy w takich czasach, abstrahując od pandemii koronawirusa, że bardzo zwracamy uwagę na to, nie wiem, co jemy, czy się ruszamy, czy dbamy o siebie, slow life i tak dalej. I te hasła gdzieś tam życie eko się pojawiają i że ci młodzi ludzie pójdą za tą falą, a to okazuje się, że niekoniecznie.
No właśnie, ja myślę, że mamy dużo do nadrobienia, jeżeli chodzi o taką powszechną edukację, bo pewnie trzeba ich przekonać do tego, że nie warto palić, że my lekarze mówimy, że każda forma palenia jest zła i pewnie trzeba używać zarówno tych naszych starych argumentów, to są trzy takie główne argumenty, argument onkologiczny, czyli nowotwory, argument kardiologiczny czy sercowo-naczyniowy, czyli zawały serca, miażdżyca, udary mózgu i argument pulmonologiczny, czyli palenie odpowiada za większość przypadków przewlekłej obturacyjnej choroby płuc. Ale ja mam takie wrażenie, że do młodych ludzi, jak się mówi, możesz mieć raka, zawał, udar czy P O H P, to to nie dociera. To jest dla nas taka bardzo odległa perspektywa i oni się pewnie tego nie boją. I ja bym używał czwartego argumentu, takiego estetycznego, zwłaszcza do tych młodych ludzi. Dużo kobiet, młodych dziewczyn zaczyna palenie. No jeżeli nie chcesz mieć śmierdzących włosów, żółtych paznokci, nie chcesz, żeby twój oddech pachniał popielniczką, to po prostu nie pal. Myślę, że te argumenty estetyczne też do nas docierają. Ja jeszcze raz chcę zwrócić uwagę na szczególną szkodliwość tego dymu tytoniowego, bo dzisiaj paradoks polega na tym, że my po latach mówimy, że to nie tytoń szkodzi, to nie nikotyna szkodzi. Ta nikotyna uzależnia, ale ona nie szkodzi zdrowotnie, podobnie jak tytoń, ale palenie, czyli spalanie tego tytoniu, bo w tym dymie papierosowym jest ponad siedem tysięcy różnych substancji, o których dzisiaj wiemy, że właśnie wywołują miażdżycę, wywołują raka po latach, uszkadzają płuca i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
W związku z tym proszę zobaczyć, ten dym papierosowy jest szczególnie a, dla nas niebezpieczny z tych starych papierosów, takich tradycyjnych papierosów, No, zwłaszcza wtedy, kiedy ta osoba pali i ten dym absorbuje, ale również kiedy go wydycha. I to jest następny tak zwani bierni palacze.
Czyli tutaj bierni palacze też się pojawiają.
To po to wprowadzamy te przestrzenie, gdzie nie można palić, to po to jest zakaz palenia na przystankach komunikacji miejskiej.
Dokładnie.
To się wszystko sprawdza, bo w ten sposób zmniejszamy to palenie bierne.
Czyli w takim razie, jak rzucić palenie skutecznie?
I to jest pewnie najważniejsze pytanie, które pani zadaje w dniu właśnie bez papierosa, trzydziestego pierwszego maja. Zapamiętajmy sobie tą, tę datę. Rzeczywiście to jest bardzo trudne, czyli powinny być całe programy takie przygotowujące pacjentów do rzucenia palenia. Dodajmy, że na trzydziestoośmiomilionową Polskę mamy właściwie dwie takie profesjonalne poradnie rzucenia palenia. W związku z tym można powiedzieć, że rządzący w ogóle nie w to nie inwestują.
Mhm.
Trzeba przekonać pacjenta. Jeżeli ten pacjent nie da się przekonać, trzeba zastosować na początku może jakąś formę nikotynowej terapii zastępczej. Są takie formy. Jeżeli to nie pomaga, mamy co najmniej trzy leki zarejestrowane i stosowane w Polsce, gdzie można tak naprawdę próbować z tymi lekami rzucić palenie. Jeżeli to nie pomaga, to taka ostatnia deska ratunku i chciałem o tym Państwu też powiedzieć, bo zmienia się trochę nastawienie nas, lekarzy, do tej formy a, palenia czy tej formy używania tytoniu. Są najnowsze produkty, które oferują nam możliwość nie spalania tytoniu, ale podgrzewania tytoniu. Czyli to jest cała kategoria produktów. Ja nie będę używał nazw handlowych, bo nie mogę tego czynić. Mogę powiedzieć, jak to się w literaturze medycznej nazywa. Nazywa się to produkt Heat Not Burn, czyli podgrzewaj, ale nie spalaj. I to jest bardzo ważne, bo z jednej strony to dostarcza nikotynę, czyli ta osoba uzależniona może nadal tą nikotynę przyjmować.
Mhm.
Z drugiej strony no, mamy badania, że pokazujące, że to podgrzewanie, a nie spalanie tego tytoniu w tych produktach zmniejsza to stężenie substancji smolistych o dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent, czyli mniej naraża i tą osobę palącą, i tą, która przebywa koło niego. I może od razu powiedzmy sobie, że to jest oczywiście dla kogoś, u którego wyczerpaliśmy wszystkie te metody, czyli próbowaliśmy namówić do rzucenia.
Mhm.
On próbował kilkakrotnie, ciągle wracał do papierosów, wypróbował nikotynową terapię zastępczą, wypróbował leki i nic, i nadal pali.
Nic.
Więc sądzimy, że u takich osób nawet lepiej substytucyjnie zamienić to na heat not burn. To zresztą może być taki pomost do rzucenia palenia i na tym też nam zależy. I myślę, że bardzo ciekawe, że w tych najmądrzejszych, najbardziej cywilizowanych społeczeństwach, które wydają najwięcej też na ochronę zdrowia, te właściwie produkty Heat Not Burn wypierają dzisiaj te tradycyjne papierosy i te e-papierosy, czyli ta ewolucja była od tego śmierdzącego peta przez e-papierosy, z którymi mamy problemy, bo jest tam płyn, można różne dziwne rzeczy dodawać, do Heat Not Burn.
A papierosy, tak jest.
I kraje, które dzisiaj preferują to Heat Not Burn, gdzie to najszybciej się rozwija, to są właśnie Stany Zjednoczone, Japonia, Wielka Brytania. No, w Stanach Zjednoczonych F D A, czyli Agencja Leków i Żywności, zatwierdziła taką formę e, palenia i też warto, żebyśmy o tym pamiętali.
Tak, zwłaszcza że tam, o ile dobrze pamiętam, w Stanach Zjednoczonych było kilka przypadków, pewnie w innych państwach również, gdzie e-papierosy spowodowały jakieś poważne kłopoty, włącznie chyba z, z kilkoma przypadkami śmierci, prawda? Tam takiej zatrucia doszło czy coś.
Tak, śmierci albo nawet konieczności transplantacji płuc. Opisuje się taką nową jednostkę chorobową e, takiego uszkodzenia jak gdyby płuc po e, waporyzacji, czyli po używaniu tych e-papierosów.
Dokładnie.
To jest bardzo groźne. E, Te e-papierosy nam w ogóle bardzo dużo psują różnych rzeczy, bo jak państwo wiecie, one mają różne smaki, zapachy. To może być atrakcyjne dla młodych ludzi, więc naprawdę przed tym ostrzegamy. Są takie kraje, gdzie w ogóle nie zarejestrowano e-papierosów, nie można ich używać.
Mhm.
To jest Japonia. Więc Japonia jak gdyby od razu przeskoczyła od tych zwykłych, starych, śmierdzących petów, które zwiększają ryzyko nowotworu, zawału serca, udaru mózgu i przewlekłej obturacyjnej choroby płuc, aż do tych produktów właśnie heat not burn.
Panie profesorze, musimy kończyć. Myślę, że w czasach jeszcze takich covidowych warto się zastanowić trzy razy i pomyśleć o tych swoich chociażby płucach, które mogą ucierpieć z powodu COVID dziewiętnaście, a w kontekście palenia to na pewno nie pomoże i komplikacje mogą być jeszcze większe i poważniejsze.
Ja bardzo żałuję, że tylko tyle minut państwo poświęciliście w Onecie w tak ważnym dniu, a podkreślmy jeszcze raz, trzydziestego pierwszego maja, zapamiętajcie sobie państwo, to jest ten Międzynarodowy Dzień bez papierosa. W ogóle mamy taki dobry tydzień, bo za dwa dni mamy drugiego czerwca, Międzynarodowy Dzień Biegania. No bieganie nam e, może nie jest tą metodą, która e, od razu pozwoli rzucić palenie, ale być może to ułatwi. Jak zajmiemy się bieganiem, to może nie będziemy palić. Także mamy taki dobry tydzień prewencji sercowo-naczyniowej, warto o tym pamiętać.
Skupimy się na czymś innym. Dziękuję panie profesorze za rozmowę. Polecamy się. Jeszcze wrócimy do tematu pewnie nieraz. Dziękuję ślicznie. Kończymy Onet Rano Wiem. No i polecamy się oczywiście jutro od siódmej pięćdziesiąt pięć.